Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Już myślę, że czuć tą wiosnę w powietrzu, zdecydowanie ta aura zaczyna być coraz bardziej korzystna, no a to zdecydowanie wpływa też na to, że już zaczynacie myśleć na temat motocykli, jakimi będziecie jeździć w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeżeli szukacie jakiegoś fajnego supermoto, czyli motocykla bardzo uniwersalnego, coś, co ma w sobie takie zalążki typowego crossa, e, więc można nim jeździć po lesie, po szutrach, po jakichś tam lekkich wertepach, ale jednocześnie można nim się opchać i do szkoły, i do pracy, e, czyli coś najbardziej uniwersalnego, no to myślę, że nie ma tutaj porównania, nie ma żadnych, e, żadnych konkurentów do Yamahy W R sto dwadzieścia pięć w wersji z X M, czyli tak zwane supermoto. Myślę, że super egzemplarz stoi za mną, najnowsze wydanie W R-ki, dwa tysiące szesnasty rok. Jeżeli szukacie czegoś takiego e, pewnego egzemplarza, który może owszem nie jest najtańszy, ale jeżeli cenicie sobie tą, e, tą pewność i, i to bezpieczeństwo, a przede wszystkim nie chcecie już dokładać, no to myślę, że ta W R-ka, która tutaj stoi, może być świetnym wyborem dla Ciebie. Usiądź sobie wygodnie i zapraszam Cię już serdecznie na krótką prezentację z tym właśnie oto motocyklem w roli głównej. No i zobaczcie sami, Yamaha W R sto dwadzieścia pięć w wersji z X M, czyli tak zwane Supermoto. Jeden moim zdaniem z tych najbardziej właśnie pożądanych wersji W R-ek. Myślę, że zdecydowanie bardziej jakby lubujecie sobie tę wersję z X M. Czym ona się różni od wersji R? No bo od, oczywiście od tego zacznę na starcie, że W R-ka wychodziła w dwóch wersjach. Jedna to jest wersja W R sto dwadzieścia pięć X i to jest taki motocykl, jak stoi przed Wami. Dwa siedemnastocalowe koła z takimi oponami bardziej do jazdy asfaltowej, troszeczkę szersze, ma troszeczkę takich detali, jak jakieś tam delikatne osłonki tu zawieszenia, dodatkowy błotniczek, troszeczkę inaczej skonstruowany przedni błotnik, taką czaszkę, w sensie taką szybkę dodatkową do, do czachy. No i tak naprawdę no myślę, że to jest skierowany ten motocykl bardziej, oczywiście wciąż już uniwersalny, wciąż można nim jeździć, można powiedzieć wszędzie, ale jest taki bardziej skierowany na takie cywilizowane warunki. Ta W R sto dwadzieścia pięć R, czyli ta tak jakby siostra, gdzie tutaj byłoby napisane R, no to wtedy ma takie większe koła, troszeczkę z przodu dwadzieścia jeden, z tyłu osiemnaście, dużo węższe, ale za to z takimi oponami bardziej terenowymi. To jest wersja z X-em. No i słuchajcie, e, chyba zacznę od tego, że MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak się pewnie domyślacie, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę e, myślę, że już od, od, od wielu lat tak naprawdę no staramy się ten poziom e, trzymać naprawdę wysoko i co roku coraz wyżej, żeby te motocykle, które tutaj stoją na tym dywanie, to były takie naprawdę pewniaki, e, które fakt faktem nie są tanie. I jakby mamy też tego świadomość, że te motocykle To, to są jedne z tych droższych, a nie tańszych w tym polskim internecie. No ale to są motocykle, za które się nie wstydzimy, za które możemy ręczyć, z którymi możemy jechać na koniec Polski w ciemno do klienta i, i po prostu nie wstydzić się za to, wiedząc, że klientowi taka maszyna się spodoba. No i nie, nie inaczej będzie w tym przypadku. Myślę, że tą prezentację rozdzielę po prostu na kilka takich punktów, dla których uważam, że ta, ta, ten motocykl jest warty uwagi. Pierwsza rzecz, motocykl jest bezwypadkowy. E, słuchajcie, to, że jest bezwypadkowy, napiszę Wam na fakturze e, i to jest jedna rzecz. Druga rzecz, motocykl jest cały w oryginale, czyli wszystkie e, plastiki, wszystkie owiewki na tym motocyklu są seryjne od nowości. E, czyli przedni błotnik, te wszystkie boczne owiewki, tylne owiewki, to wszystko jest seria z oryginalnymi naklejkami, czyli to nie jest jakaś tam zamienna okleina, tylko to są fabryczne naklejki od nowości, e, nikt tutaj ich nie zdrapywał, one się po prostu od nowości fajnie ocalały. No i tak naprawdę na żadnej z tych plastików nie widać żadnej e, jakiejś takiej, e, nie wiem, historii wypadkowej. E, każdy element jest ładny, nie jest nigdzie przytarty, nie jest nigdzie jakiś tam, e, nie wiem, e, no po prostu nie widać, żeby ten motocykl na żadną ze stron leżał. No oczywiście nie mówię o jakiejś tam drobnej przewrotce, ale na pewno nie był to motocykl jakiś wypadkowy, za co ręczymy i to też będzie napisane na fakturze. E, kolejna rzecz, motocykl moim zdaniem jest z niskim przebiegiem. E, to jest motocykl z rocznika dwa tysiące szesnastego. To też jakby taki pół podpunkt, to jest ostatni wypust W R-ki. Już nowszej W R-ki nie ma. To jest motocykl, który pierwszą rejestrację miał, zobaczcie, w połowie grudnia szesnastego roku, więc tak naprawdę już świeższych W R-ek nie ma, nigdy nie było. Zakończyła się produkcja właśnie pod koniec szesnastego roku i koniec. Jeżeli są jakieś tam siedemnaste roki w internecie, to są jakieś po prostu pozostałości zarejestrowane po prostu później, a wyprodukowane są tak czy inaczej w roku szesnastym, więc najświeższy wypust. No i zobaczcie, przekręcam kluczyk, macie tutaj na liczniku, zobaczcie, trzydzieści jeden tysięcy pięćdziesiąt trzy kilometry od nowości. Co generalnie daje, jakbyśmy sobie policzyli, no to jest wciąż motocykl już jakby ośmioletni, no to tak naprawdę wychodzi wcale nie aż tak dużo, no bo mówmy się, no każdy przeciętny jeździec te trzy tysiące w roku co najmniej zrobi, więc myślę, że to jest wciąż niski przebieg. Potencjał tych silników jest na jakieś siedemdziesiąt tysięcy minimum, bez otwierania, bez remontów i tak dalej, więc myślę, że hen, hen daleko, uwierzcie mi, że to jeszcze przy, przy, przy takich kilometrażach typu właśnie trzy tysiące rocznie, no to jeszcze zdecydowanie nie za waszej kadencji, tym bardziej, że na tą chwilę żadnych niepokojących oznak nie ma. No ale to, to że jest trzydzieści jeden, to jest jedno, to, że on jest oryginalny, to na pewno jest, myślę, że ta, ta druga ważniejsza część. Oczywiście sam przebieg też napiszemy na fakturze. Co więcej, zobaczcie, mamy do tego całkiem fajny zestaw kwitów. Oczywiście pominąwszy, że jest oczywiście też instrukcja obsługi, taka książka serwisowa z Yamahy, nawet karta gwarancyjna jeszcze z Yamahy się ocalała. No to mamy też jeszcze fajne jakieś poszczególne faktury z ostatnich przeglądów, co też myślę, że jest całkiem fajnym tematem. Nawet homologacja, zobaczcie, tutaj też mamy potwierdzenie, niech ja tą datę znajdę, zobaczcie, dwudziestego piątego E, no teraz się akurat na złość nie zaszło, dwudziestego piątego listopada to jest data, kiedy dokładnie ten motocykl zjechał z taśmy produkcyjnej, no a praktycznie niecały miesiąc później już miał pierwszą rejestrację, więc dwa tysiące szesnasty w szesnastym też jako potwierdzenie. Więc tak, bezwypadkowy, oryginalny przebieg. Kolejna rzecz, motocykl jest przygotowany do sezonu. I słuchajcie, na ten taki serwis, który my zrobiliśmy przygotowujący, mamy w zwyczaju każdy motocykl, który tutaj stanie zaprowadzić do nas na serwis. Jeżeli my widzimy, że coś trzeba przy motocyklu zrobić, to robimy to my już z góry, tak żebyście wy, kupując ten motocykl od nas, dostali już taki gotowy motocykl do jazdy. No i w tym przypadku nie jest inaczej, dostajecie taką książką serwisową, tam będziecie mieli napisane, przy jakim przebiegu co zostało zrobione. Tak naprawdę przy tym motocyklu wiele nie trzeba było, bo tak naprawdę serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku, zalany jest Motulem dziesięć czterdzieści, nowy filtr oleju, nowa świeca, nowy płyn hamulcowy z przodu, z tyłu. Sprawdziliśmy filtr powietrza, który był naprawdę praktycznie chyba dopiero co wymieniony, więc filtr powietrza nówka. I tak naprawdę tyle, reszta podzespołów naprawdę jest fajna. Macie tutaj komplet opon Continental, Contimotion bodajże. Naprawdę fajny bieżnikowo, myślę, że jeszcze, jeszcze, jeszcze sporo da się na nich najeździć. Nie są ząbkowane, nie są broń Boże sparciałe. Chyba dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przodu i tyłu, ale naprawdę jeszcze potencjał jest duży. Zestaw napędowy to też mega fajny temat, bo słuchajcie, tu macie złoty, złoty napęd, w sensie złoty łańcuch, no i to jest cały napęd Afama, czyli to nie jest D I T. Myślę, że Afam to jest taka jeszcze półka delikatnie wyżej niż, niż D I T, więc macie złotego Afama. E, łańcuch jest w porządku, nie odchodzi od zębatki. Zobaczcie, jest jeszcze sporo regulacji, więc tak naprawdę pod tym względem także żywotności jeszcze macie daleko. Zawieszenie suche, nie ciekną uszczelniacze, przeciwpyły są nie, nie, nie sparciałe, więc tutaj także jak najbardziej zostają. Tarcza przód, tarcza tył bez rantów, klocki przód, tył super, nawet nie wiem, czy tyle nie są nowe, więc tak naprawdę znowu, znowu nic tutaj robić nie trzeba. No i w samym silniku żadnych niepokojących dźwięków, my już te silniki znamy od podszewki, nie słychać tutaj luzów zaworowych, żadnego klekotania, żadnego pukania korby, naprawdę zdrowy silnik, ładnie chodzi, ładnie się wkręca, nic mu nie dolega. No i oczywiście e, sam układ wydechowy, który tutaj na pewno widzicie, Aroa, czyli jeden z tych bardzo popularnych właśnie tłumików do W R-ki, także ładny, nieprzetarty, z karbonową prawdziwą końcówką. E, robi to robotę, zaraz wam oczywiście zapalę, w porównaniu do zwykłej W R-ki, która w sensie na zwykłym wydechu, która brzmi no, no nie ma wstydu, ale no to jest taki skuterek, tak tutaj na Arowie naprawdę robi to robotę. Tutaj już e, szczerze mówiąc ciężko byłoby się zorientować, że to jest sto dwadzieścia pięć, bo raz, że ten, ten tłumik fajnie wygląda, bo jest duży, a dwa, naprawdę brzmi to godnie. E, nie wiem, jak to oczywiście na filmie będzie brzmiało, na żywo robi to robotę niesamowitą i wierzcie mi, że wstydu nie ma. No i słuchajcie, więc tak, bezwypadkowy, Myślę, że fajny i oryginalny przebieg, motocykl po serwisie. Trzecia, czwarta rzecz, motocykl naprawdę ładnie zachowany, słuchajcie, W R-ki już zauważyliśmy, że różnie to potra- różnie potrafią wyglądać, no bo to jest jednak taki motocykl, który jeździ, że tak powiem, wszędzie, czyli trochę lasu, trochę szutru, trochę jakiegoś tam błota, więc tak naprawdę e, ciężko znaleźć egzemplarz, który nie będzie jakiś taki wymęczony. No i myślę, że to, co stoi przede mną, jest naprawdę jeden z tych fajniej zachowanych W R-ek, w sensie jedna z tych fajniej zachowanych W R-ek. Nie, nie, nie ma jakichś tam, nie wiem, zobaczcie, gdzieś tam same szprychy czy nyple. Naprawdę wygląda tak świeżo, zdrowo. E, sam silnik też jest fajny, nie jest jakiś tam, nie wiem, z, z jakiś bardzo utleniony, utleniony czy skorodowany. Oczywiście seria na fabrycznych uszczelkach, nikt się tutaj nie dobierał do cylindra, czy głowicy, czy do tych bocznych kapek, tutaj wszystko jest seryjne, więc generalnie myślę, że bardzo fajny motocykl, za który naprawdę e, ręczę, że, że, że będzie to fajnie i, i tych kilometrów będziecie e, dziesiątki e, tysięcy prawdopodobnie z nim kręcić, więc myślę, że naprawdę jedna z tych, z tych fajniejszych egzemplarzy, e, przy których po prostu nie trzeba nic robić. E, co więcej, słuchajcie, jeszcze tak w ramach organizacji, zaraz zanim go zapalę, e, do motocykla otrzymujecie od nas komplet dokumentów do rejestracji. E, Czyli już będzie do tego zrobiony pierwszy przegląd zerowy w Polsce, wszystkie faktury, oświadczenia. Wy po zakupie idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, tam płacicie sto dwadzieścia złotych za rejestrację, po wyjściu robicie ubezpieczenie i koniec. Żadnych tam recyklingu, skarbówki, akcyzy, nic już nie robicie. To wszystko, że tak powiem, załatwiamy my. Wy dostajecie gotową teczuszkę. No i tak, z racji, że ten motocykl jeszcze polskiej tablicy nie ma, no to oczywiście w razie W zapraszam Was do nas, możecie sobie przyjechać busikiem, przyczepką, pomożemy Wam to zapakować, ale możecie też przyjechać osobówką, zobaczyć ten motocykl na żywo, jeżeli Wam się spodoba, no to my także jesteśmy w stanie dostarczyć Wam ten motocykl pod dom.
Jeszcze kolejna rzecz. E, oczywiście możecie przyjechać osobówką, zobaczyć, jak się podoba, to my Wam go dostarczymy, ale możecie też zamówić sobie oględziny tego motocykla pod swoim domem, czyli aż do takiego stopnia, e, że tak powiem, doszliśmy do perfekcji, e, bo tak naprawdę wiadomo, teraz są takie czasy, nie wszyscy mają czas, nie wszyscy mają możliwości, teraz już mało jest samochodów z, z hakiem, więc też ciężko te przyczepki i tak dalej, więc Wy możecie, nie wychodząc z domu, zadzwonić do nas, powiedzieć, skąd jesteście. My Wam wycenimy na szybko transport tego motocykla pod Wasz dom. Możecie napisać es em es a, możecie napisać na Otomoto, możecie zadzwonić, powiem Wam, że do Twojej miejscowości koszt transportu to X. No i na dobrą sprawę, Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie sam koszt tego transportu, czyli Wy płacicie tak naprawdę nam za to, że my do Was przyjedziemy. No i, i przyjeżdżamy na miejsce, Wy sobie motocykl pod domem u siebie oglądacie, sprawdzacie, testujecie, przejeżdżacie. Jeżeli wszystko jest w nim w porządku, to dopiero wtedy za motocykl płacicie. Czyli to też nie jest tak, że Wy kupujecie kota w worku, możecie e, tą decyzję tak naprawdę podejmujecie u siebie na miejscu pod domem. No znowu z naszej strony to wygląda tak, że e, staramy się mieć na tyle fajne motocykle, że skoro już ktoś zamawia ten transport, nie wiem, czasem nawet na koniec Polski, no to my jedziemy tam, można powiedzieć, praktycznie na pewniaka e, i nie będziemy się za tą maszynę u Was pod domem wstydzić, no bo to też nic fajnego jechać i słuchać, e, jaki ten motocykl jest zły. Jak jest fajny, no to sama frajda, my też przyjeżdżamy do Was takim fajnym pick-upem przystosowanym do wożenia motocykli, e, więc przy okazji można zrobić komuś fajną niespodziankę, to też można zrobić z tego po prostu coś, coś fajnego, jakąś fajną zdjęcie też na pamiątkę, filmik nagrać, więc że tak powiem, możliwości jest dużo. To też do Was nie przyjeżdża jakiś tam kurier, tylko ktoś od nas, więc my sobie normalnie na miejscu rozmawiamy, gadamy, więc myślę, że to jest całkiem fajna opcja. Ale jeżeli chcecie przyjechać do nas, Jaśminowa dwadzieścia Żyrardów, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o tym motocyklu i o wszystkich innych, coś pomożemy dobrać, więc zapraszam Was serdecznie. Na sam koniec jeszcze tylko wspomnę, jest szansa zakupu motocykla na raty. Tutaj także możecie sobie całość rozbić na raty, możecie tylko jakąś brakującą kwotę rozbić na raty. Opcji dużo, zadzwońcie, zapytajcie albo też wyślijcie es em es a, Wam prześlemy, że tak powiem, kontakt do naszej koleżanki od finansowania i wszystko sobie z nią dogadacie. No ja już chyba nie przedłużam. Przykręcam kluczyk, czerwony guzik w dół. Oczywiście motocykl na wtrysku, piętnastu konnych, chłodzony cieczą, nic nas nie obchodzi oprócz tego, żeby przekręcić kluczyk. Czerwony guzik w dół, kliknąć zapłon i rozkoszować się tym pięknym dźwiękiem czterosuwa z fajnym układem wydechowym. Nie wiem, jak to u Was brzmi na głośnikach, ale na żywo jest godnie. Myślę, że jakby to była pojemność czterysta, to brzmiałoby to bardzo podobnie. Dajmy mu chwilę, sprawdzimy sobie oświetlenie. Światła krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie. Kierunkowskaz lewy, prawy, prawy, z tyłu, lewy z tyłu, pozycja, podświetlenie rejestracji, klakson. To oczywiście wskaźnik luzu. Eee, co tutaj mamy? Eee, wskaźnik paliwa, full zbiornik paliwa na start, eee, żeby się też mogli zacząć przygodę już bez pierwszego stresowania się, gdzie to najbliższa stacja. Eee, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. No i ten dźwięk. No robi to robotę, słuchajcie, no nie ma co tu dużo mówić. Robi to robotę, zobaczcie, ten czujnik luzu działa. No i można powiedzieć, że jedziemy, aby w pierwszą trasę, aby do wiosny. A ja Was już zapraszam serdecznie do kontaktu. Mam nadzieję, że już niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę, siemaneczko, hej!